Po raz kolejny płyta rynku wypełniła się sportowcami. Wszystko za sprawą pięćdziesiątej czwartej edycji biegów ulicami Sieradza. To jedna z flagowych imprez miasta oraz najstarsze cykliczne zawody biegowe w Polsce. Na dzieci, młodzież i dorosłych czekały biegi na dystansach sześciuset, tysiąca i tysiąca trzystu metrów oraz dwóch tysięcy metrów, a także bieg główny na pięć kilometrów. W zawodach wzięło udział ponad tysiąc pięćset sportowców z Polski i zagranicy.
Biegi są fajne, bo, bo jednoczą i, i powodują, że, że nie tylko, nie tylko siły, ale i nachodzą, ale i, i no, taka ogólna wydolność organizmu się zwiększa.
Na starcie sieradzkich biegów oraz niesklasyfikowanego biegu przyjaciół sportu pojawiły się całe rodziny, a nawet zwierzęta. Swoich zawodników wystawiły także sieradzkie firmy.
Bardzo fajna impreza, oby jak najwięcej takich imprez było u nas, żeby miasto się rozwijało, mamy piękną starówkę. Zachęcam do biegania, bo to sport to zdrowie, banał wiem, ale trzeba to powtarzać i uprawiajcie sporty, bo naprawdę warto.
Jak wrażenia po biegu?
Super, super. Troszeczkę mi gardło boli, ale dałam radę. Nie dałam się wyprzedzić mężowi, także super. Znaczy zdublować o jedno okrążenie. <laughs> Osiągnęłam swój cel.
A właśnie, jak się biegło po tym bruku? Ciężko?
No ciężko, ciężko, gorzej niż na bieżni.
Myślę, że w biznesie bardzo ważne jest również, oprócz jakiejś kondycji umysłowej, wiedzy i wykształcenia, również ten efekt jakby dobrej kondycji fizycznej, bo to bardzo pomaga w wykonywaniu naszej pracy i pozwala nam na jakieś lepsze wypełnianie tych naszych zadań.
W biegu głównym na starcie stanęło dwustu czterdziestu dziewięciu zawodników, w tym z Białorusi, Ukrainy czy Kenii. W kategorii mężczyzn na pięć kilometrów zwyciężył Artur Kozłowski, wielokrotny mistrz Polski w biegach na długich dystansach. Drugie i trzecie miejsca zajęli zawodnicy z Kenii, Haron Smra i John Tanui.
Kenijczycy postawili bardzo wysoko poprzeczkę i, i to jest na pewno e, duże, duże utrudnienie dla mnie było, ale e, taktyka była taka, żeby jak najdłużej przytrzymać i na końcu e, zaatakować na finiszu. To się udało. Z pięciuset metrów e, zaatakowałem, dobiegłem. Co prawda przewaga nie była jakaś fascynująco duża, ale, ale na pewno e, cieszę się ze, ze zwycięstwa. No a druga rzecz, prędkości były na tyle duże, że no, problem było ustawianie stop na stóp na tej kostce, no ale to specyfika tego, e, tego rynku jest taka, więc trzeba się dostosować do tego i jakoś trzeba było przebrnąć przez to.
A my Jestem bardzo szczęśliwy, bo to moje pierwsze zawody w Polsce, choć niewygodnie biega się po tej kostce.
W biegu kobiet na pięć kilometrów wygrała Sylwia Ejdys-Tomaszewska z Wrocławia. Drugie miejsce zajęła Nancy Arusei z Kenii, a trzecie Dominika Napieraj z Rudnik.
Pierwszy raz uczestniczę w tym biegu, ale bardzo mi się podobała trasa, chociaż była y, troszeczkę wymagająca z racji tego, że po kostce bardzo dużo. Ale ogólnie jestem zadowolona. <laughs>
A ty biegasz zawodowo czy amatorsko? Jak to jest z tobą?
To znaczy się, ja rok temu skończyłam karierę zawodową, biegałam na bieżni tysiąc pięćset metrów, natomiast teraz sobie biegam wyłącznie dla siebie i robię to po prostu dla fanu.
Run was
Czy ten bieg stanowił dla ciebie wyzwanie? Tak, ten bieg był szybki, a przez to bardziej wymagający. Niestety kostka na trasie nie ułatwia finiszu.
W biegu dziewczynek na sześćset metrów zwyciężyła Patrycja Czuj z Koluszek, zaś w biegu chłopców na tym samym dystansie Jakub Kaczmarek z Sieradza. Wśród dziewczynek z rocznika dwa tysiące jeden dwa tysiące dwa w biegu na tysiąc metrów wygrała Aniela Szewczyk, reprezentująca M K S Zduńska Wola, zaś rocznika tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dwa tysiące jeden Weronika Rudzka z Radomska. W kategorii chłopców z rocznika dwa tysiące dwa dwa tysiące trzy zwyciężył Dawid Bilski z L K S Rudnik. W biegu na tysiąc trzysta metrów zwyciężył Wiktor Wachowski z Kalisza, zaś w kategorii dziewczyn Angelika Dzwonek z Radomska. Na dystansie dwóch tysięcy metrów pierwszy był Adam Włodarczyk z A Z S-u Łódź. W biegach mężczyzn czterdzieści plus, pięćdziesiąt plus i sześćdziesiąt plus zwyciężali kolejno Wiesław Pyra z Praszki, Sylwester Dudek z L K B Rudnik i Wojciech Piekarczyk z Sieradza. W biegu dla osób niepełnosprawnych najlepszy był Jan Ignasiak z Sieradza. Uczestnicy narzekali na trudne warunki biegu, ale także na dysproporcje w nagrodach pieniężnych. Zwycięzca głównego biegu otrzymał dwa tysiące pięćset złotych, zaś zwyciężczyni tylko dwa tysiące. Weterani dostali tylko po sto pięćdziesiąt złotych za zwycięstwo. Niestety organizatorzy uchylali się od odpowiedzi na pytanie, skąd ta dyskryminacja zawodników.
O tym, kto ile dostanie, decydują przede wszystkim sponsorzy i, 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 i często politycy, często ludzie biznesu. I tutaj no, decyzja zależy tylko od ich dobrej woli.
Szkoda, że wokół najważniejszej sportowej imprezy Sieradza istnieje tyle niedomówień i kontrowersji. Zawody, które przyciągają biegaczy niemal z całego świata, niezaprzeczalnie posiadają ogromny potencjał, lecz potrzeba jedynie dobrej woli, by go odpowiednio wykorzystać.